Witajcie w kolejnym politycznym podsumowaniu miesiąca. Ja jestem Michał Marcinów i razem ze mną w studiu jest mój redakcyjny kolega Kacper Bekisz. Dzień dobry, Kacprze.
Dzień dobry, Michale, dzień dobry Państwu.
I w dzisiejszym odcinku podsumujemy to, co w polityce działo się na przestrzeni listopada. Zacznijmy może od tego chyba najważniejszego wydarzenia, globalnego wydarzenia, czyli wyborów w USA. Bo właśnie wraz z początkiem listopada odbyło się głosowanie na prezydenta Stanów Zjednoczonych, w którym do starcia doszło między Kamalą Harris a Donaldem Trumpem. Kamala Harris zdobyła 226 głosów elektorskich, zagłosowało na nią 74 miliony Amerykanów, natomiast Donald Trump 312 głosów elektorskich, blisko 77 milionów Amerykanów. I pytanie do Ciebie, czy byłeś tym wynikiem zaskoczony?
Muszę powiedzieć, że odpowiedź na to pytanie nie jest nazbyt prosta, bo przedwyborcze sondaże wskazywały jednak na bardzo wyrównaną walkę, a mając w pamięci wszystkie wydarzenia poprzednich lat oraz fakt, że Donald Trump został skazany prawomocnym wyrokiem sądu, nie byłem w stanie przekonać samego siebie co do jakiejkolwiek z alternatyw, więc pozostawałem raczej w czymś w rodzaju trybu czekania. Po prostu chciałem zobaczyć, co się wydarzy, ale mimo tego poczułem odrobinę zawodu oraz zaskoczenia, że lud amerykański jednak zdecydował się wybrać skazanego przestępcę na swojego przywódcę. Pod tym względem byłem zaskoczony, natomiast co do samego wyniku, tak jak powiedziałem, byłem nieco zdystansowany, bo ciężko było odnaleźć jakiekolwiek jednoznaczne dane, zwłaszcza w obliczu tego, że nawet największe amerykańskie stacje, czyli CNN i Fox News, również nie były w stanie podać jakichkolwiek sondaży, które jednoznacznie wskazywałyby na zwycięstwo któregokolwiek z kandydatów.
No właśnie, same sondaże przedwyborcze też raczej wskazywały na to, że różnica będzie niewielka pomiędzy, że ta wygrana będzie niewielka pomiędzy kandydatami, bądź z delikatną przewagą dla Kamali Harris. Dlatego ja na przykład osobiście jestem zaskoczony tym, że chociażby nie jest to zbieżne z badaniami opinii publicznej, które były przed wyborami.
No cóż.
I teraz tak, jeśli chodzi o wynik Trumpa, czy w twojej opinii to zwycięstwo jest znaczące, dobitne? Jeśli tak, to z jakiego powodu?
Znaczy przede wszystkim myślę, że jest to ciekawy precedens, bo tak jak już zdążyłem wspomnieć, Donald Trump pomiędzy swoją poprzednią kadencją a minionymi już wyborami został prawomocnie skazany. I to jest człowiek, który przechowywał tajne dokumenty w swojej prywatnej posiadłości.
Więc pod tym względem odnoszę wrażenie, iż może być to przyczynek do tego, iż po kadencji Donalda Trumpa mogą pojawić się nowe legislacje, które będą wprost zakazywać ludziom skazanym uczestnictwa w wyborach prezydenckich. Myślę, że to może być najbardziej znaczące następstwo jego drugiej kadencji. Oczywiście w tym momencie można tylko spekulować, bo jeszcze Donald Trump nie dość, że nie objął urzędu, no to jeszcze nie podjął żadnej oficjalnej decyzji. A jeżeli śledzi się jego karierę polityczną i wypowiedzi choćby pobieżnie, no to łatwo dojść do wniosku, iż jest to człowiek, który ma bardzo wiele opinii na bardzo wiele tematów, z których zdecydowana większość może uchodzić w wielu kręgach za kontrowersyjne. Zatem obawiam się, iż mogą być to ciekawe czasy zarówno dla amerykańskiej opinii publicznej, jak i dla ogółu komentariatu, który będzie się tej kadencji przyglądał.
Dobrze, że o tym mówisz, bo rzeczywiście już zapowiedziano, że w nowym gabinecie znajdzie się m.in. Elon Musk, czyli miliarder, który popierał Donalda Trumpa. No zobaczymy. Zobaczymy, jak ten gabinet się wyklaruje. Przed nami kolejne kroki w tej amerykańskiej procedurze wyboru prezydenta. Natomiast my wróćmy na nasze krajowe podwórko, gdzie również w tym miesiącu sporo się działo. I zacznijmy od prawyborów w Platformie Obywatelskiej, bo jak wiemy, w 2025 roku w Polsce odbędą się wybory prezydenckie i w związku z tym Platforma Obywatelska, czyli obecna partia, koalicja rządząca, postanowiła podjąć taką inicjatywę, jaką są prawybory w partii, czyli wskazanie swojego kandydata swojego ugrupowania na prezydenta. I tutaj głosować mieli i głosowali członkowie partii i mogli głosować na Rafała Trzaskowskiego bądź Radosława Sikorskiego. Porównajmy sobie te dwie postaci, te dwie sylwetki. Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, kandydował już na urząd prezydenta Polski razem z Andrzejem Dudą chociażby w 2020 roku, gdzie ten wynik, ta różnica między nimi też nie była znacząca. I Radosław Sikorski, obecny minister spraw zagranicznych. Pytanie do ciebie, jak ty oceniasz tych dwóch kandydatów i dlaczego akurat oni postanowili w tych prawyborach wziąć udział?
Będę szczery, co do tego, że Rafał Trzaskowski będzie wyborem Platformy Obywatelskiej, albo przynajmniej jednym z wyborów na kandydata na prezydenta w 2025 roku, był dla mnie niemal oczywisty od poprzednich wyborów. Wtedy Pan Trzaskowski zaprezentował się naprawdę dobrze. No, ostatecznie przegrał z Andrzejem Dudą, aczkolwiek, tak jak wspomniałeś, ta różnica nie była wielka, więc wydawał mi się już wtedy bezpiecznym kandydatem na kolejną kadencję. Miał też i cały czas ma bardzo dobry wizerunek. Oczywiście, jak to polityk, nie jest on nieskalany, natomiast jak na ogół polskiej klasy politycznej, dalej uważam, że jest to wizerunek bardzo dobry, ominęły go jakieś poważniejsze skandale. Natomiast Radosław Sikorski jest politykiem ze zdecydowanie dłuższym stażem, a w polityce niestety lub też stety, im dłuższy staż, tym więcej pomyłek, które można kandydatowi wyciągać. Dlatego też wydawało mi się, że jego kandydatura akurat może okazać się dla Platformy Obywatelskiej nieco bardziej ryzykowna. Więc odnoszę
A Sikorski nie był takim kandydatem troszeczkę znikąd? Nie odniosłeś takiego wrażenia?
może odrobinę, ale to też może wychodzić u mnie z faktu, iż tak naprawdę od 5 lat byłem przekonany, że po prostu wystawiam Rafała Trzaskowskiego. I nie spodziewałem się prawyborów. I samo to wydarzenie wydało mi się nieco dziwne, bo miałem wrażenie, że zarówno ja, jak i bardzo wiele innych osób obserwujących tę sprawę również spodziewa się kandydatury Trzaskowskiego. Natomiast pomimo tego, że ta kandydatura faktycznie była odrobinę znikąd, mam wrażenie, że był to bardzo chytry ruch ze strony Koalicji Obywatelskiej, ponieważ warto zauważyć, że na mniej więcej 2 tygodnie temat prawyborów praktycznie zajął całą dostępną przestrzeń komentariatu politycznego i praktycznie wszyscy rozmawiali głównie o tym. Przez co przy okazji Koalicji Obywatelskiej udało się odciąć nieco tlenu swoim przeciwnikom politycznym, gdyż w tym czasie nie byli w stanie oni za bardzo robić czegokolwiek innego, no nie mogli się przebić z medialnym przekazem w obliczu tak wyrazistego sporu w Koalicji Obywatelskiej.
Jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, to właśnie do tego tematu zaraz przejdziemy. Natomiast chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na taki fakt, że Trzaskowski jest kandydatem dużo młodszym, więc jego kandydatura też może być adresowana do tego młodszego pokolenia. Natomiast Radosław Sikorski jest w Platformie od dawna i na tych najwyższych stanowiskach ministerialnych i państwowych zasiadał już wiele lat temu za poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej, więc on może być tym kandydatem dla tego elektoratu starszego, bardziej tego, który z Platformą jest związany od jej, powiedzmy, początków. Więc Rafał Trzaskowski mógł być niejako takim, rzeczywiście to co mówisz, naturalnym kandydatem, bo z tym poparciem, które miał w 2020, teraz może to kontynuować i może mieć szansę na objęcie fotela prezydenta.
Jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, to tutaj kandydatem okazał się Karol Nawrocki. I tutaj połączmy te dwa wątki, ponieważ moim zdaniem to, że Prawo i Sprawiedliwość wcześniej nie wystawiło swojej kandydatury, a wiemy, że jest ta decyzja podejmowana jednoosobowo przez Jarosława Kaczyńskiego, i mówią też o tym otwarcie politycy Zjednoczonej Prawicy, to te prawybory w Koalicji Obywatelskiej niejako uratowały Prawo i Sprawiedliwość. Nie można odnieść takiego wrażenia, bo 23 listopada odbyły się prawybory w Platformie Obywatelskiej i 2 dni później PiS ogłosił swojego kandydata. Czy te prawybory w KO nie przyspieszyły troszeczkę procesów wybierania kandydata na prezydenta w PiSie?
Powiem Ci szczerze, Michale, nie myślałem o tym jeszcze w taki sposób, ale mam też takie wrażenie, że polityka to jednak gra w szachy, a w szachach nie należy się spieszyć. I jeżeli faktycznie, tak jak powiedziałeś, prawybory w Koalicji Obywatelskiej przyspieszyły wybór Karola Nawrockiego na kandydata na prezydenta z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, to istnieje szansa, iż był to ruch wykonany za szybko, który może się okazać pomyłką, która będzie Prawo i Sprawiedliwość drogo kosztować.
Generalnie ta kampania prezydencka, mówi się o tym, że jest bardzo szybką kampanią, bo wcześniej się zaczęła. Ale myślę, że co do przebiegu, to jeszcze będziemy mieli okazję rozmawiać w najbliższych tygodniach, bo to dopiero początek tej drogi. Natomiast przy tym Karolu Nawrockim pozostańmy. Znałeś tą osobę wcześniej?
Absolutnie nie.
No właśnie, i to jest ciekawa kwestia, bo warto tutaj przybliżyć jego sylwetkę. Był on dyrektorem Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, następnie objął stanowisko prezesa IPN i jest nim do teraz. Ale według badań zleconych przez Super Express, przez Instytut Pollster wynika, że 62% ankietowanych przyznaje, że Karola Nawrockiego przed ogłoszeniem go przez PiS nie znało. I teraz pytanie do ciebie. Czy taki kandydat niejako też z czystą kartą będzie dobrym kandydatem, czy, bo wiemy, że jest historykiem, a nie politykiem i jakbyś miał króciutko go ocenić.
Będę szczery, wydaje mi się, że taka carte blanche może być zarówno plusem, jak i minusem tego kandydata. Z jednej strony niebywałą zaletą jest to, iż ta czysta karta oznacza, iż nie był umoczony w żadne skandale. Ciężko jest znaleźć jakiekolwiek kompromitujące fakty na jego temat. Co za tym idzie, Jego przeciwnicy polityczni nie będą mogli odnaleźć oręża, który będzie przeciwko niemu szczególnie skuteczny. To jest zdecydowanie przewaga, którą w trakcie batalii politycznej, jaką niewątpliwie są wybory prezydenckie, warto mieć. Natomiast oznacza to też, że pan Nawrocki nie ma fizycznego, takiego realnego, empirycznego doświadczenia z życia politycznego. Oczywiście, tak jak wspomniałeś, jest historykiem, co za tym idzie, powinien być w stanie odnaleźć inspiracje albo pewne wzory, które wydarzyły się już wcześniej i wyciągnąć z nich odpowiednie wnioski. Natomiast ciężko jest ocenić, czy mają one taką samą wartość, jak to faktyczne doświadczenie. Zatem ciężko jest tutaj wydać jednoznaczny osąd. Odnoszę jednak wrażenie, iż ten całkowity brak doświadczenia może się okazać dla niego, nawet jeżeli nie zgubny, to zdecydowanie może się okazać problemem.
Przypomnijmy kampanię w 2015 roku. Tam PiS wystawił kandydata też wtedy stosunkowo błędem jest powiedzieć nieznanego, ponieważ Andrzej Duda wcześniej był posłem, europarlamentarzystą, pracował też w kancelarii prezydenta, natomiast kandydata, który nie był jakoś bardzo szerzej, mocno znany, więc ta czysta karta wtedy mogła mu pomóc, ale tutaj mamy do czynienia z osobą, która wcześniej w polityce w ogóle nie działała, przez co nie jest też rozpoznawalna przez ludzi.
Dokładnie tak. A skoro tak, to ponownie wszystko się może tutaj rozbijać o to już wspominane przez nas powielokroć doświadczenie. No, tak jak wspomniałeś, Andrzej Duda już w momencie, w którym został przez PiS wybrany na kandydata na prezydenta, był już posłem, był europosłem, pracował w tej kancelarii prezydenta. To są mimo wszystko rzeczy, które potrafią niesamowicie pomóc w budowaniu swojej własnej kariery politycznej, swojej marki osobistej, na którą ludzie muszą zagłosować, od której bardzo dużo będzie zależeć w kolejnych latach. Natomiast pan Nawrocki, jakkolwiek dobrym dyrektorem Muzeum Historii w Gdańsku by nie był, no to właśnie nie był politykiem. Więc nawet jeżeli część ludzi go zna, a z sondażu, który przytoczyłeś, wynika, iż jest to mniejszość, to jednak może się to okazać niewystarczające. Zatem może on polegać tylko na części tego, co pomogło Andrzejowi Dudzie wygrać w 2015 roku.
Jest jeszcze taka kwestia, którą właśnie poruszymy jako już ostatni temat, czyli utrata subwencji przez PiS. I jakby kontynuując wątek wyborów prezydenckich, Chciałbym Cię spytać o to, czy uważasz, że ta potencjalna utrata subwencji, a mówimy tutaj o całej subwencji na całą kadencję, czyli tej czteroletniej, nie tylko za wybory parlamentarne, może być dużym problemem w kontekście finansowania kampanii prezydenckiej?
W mojej osobistej opinii polityka to jest gra, w którą trzeba grać pieniędzmi. Jeżeli się tych pieniędzy nie ma, zwłaszcza w tak gorącym okresie, jakim niewątpliwie jest kampania prezydencka, wyborcy to dostrzegą. Nawet jeżeli nie dostrzegą tego świadomie, to będą czuli, iż ta kampania jest na przykład gorszej jakości niż to drzewiej bywało, tym bardziej, że przez ostatnie 10 lat Prawo i Sprawiedliwość polegało na bardzo dobrych fachowcach, a jak wiadomo, dobry fachowiec nie pracuje za darmo. W związku z powyższym myślę, że utrata subwencji może się okazać dla nich wysoce problematyczna, tym bardziej, że muszą ponownie niemalże od zera wykreować kandydata, którego przedstawili nagle. Zatem nie mogą polegać na jego już wcześniej uzbieranej grupie popleczników. Muszą dokonać bardzo poważnych kroków, żeby pan Nawrocki był w stanie konkurować z takim właśnie Rafałem Trzaskowskim, który swoją markę osobistą buduje już latami.
I tą trafną konkluzją zakończmy naszą dzisiejszą rozmowę. Dziękuję Ci bardzo, Kacprze, za Twój komentarz.
Dziękuję Ci również, Michale, za to i za merytoryczne poprowadzenie tej rozmowy.
Dziękuję również Państwu za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do śledzenia tego, co dzieje się na naszych social mediach. Flesz Sport, Flesz Kultura i Flesz Polityka. Do zobaczenia.